Moi drodzy, w tym wyjątkowym dniu z całego serca, tak jak tylko potrafię to wyrazić, dziękuję Wam za ten kolejny rok towarzyszenia, za każdą dobrą myśl, modlitwę, każde słowo i też każdy grosz to za to wsparcie materialne, które mi okazujecie. Dziękuję Wam przede wszystkim za zaufanie. Dla mnie przygoda misyjna, powołanie misyjne pozostaje wielką tajemnicą, wielkim darem, w którym oczywiście są dni przepełnione radością, ale też bywają te trudne momenty i za to, że nie jestem w nich sam. Za to, że mogę na Was liczyć, że też jestem uskrzydlony tym Waszym towarzyszeniem. Bardzo z serca Wam dziękuję i też zapewniam z mojej strony o modlitwie. W tym wyjątkowym miejscu, czyli w kaplicy, w której na co dzień się modlę, i na różańcu, na adoracji, w Eucharystii polecam też Was w moich modlitwach. Jeszcze raz z serca za wszystko bardzo dziękuję i wielkie serducho dla Was posyłam. Trzymajcie się. Z Bogiem, pa!